Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Unio. Cześć dziubaczki, cześć tygryski. <laughs> Okręgi o środkach odpowiednio A i B są styczne zewnętrznie i każdy z nich jest styczny do obu ramion danego kąta prostego. Zobacz rysunek. Promień okręgu o środku A jest równy 2. Uzasadnij, że promień okręgu o środku B jest mniejszy od pierwiastek 2 minus 1. I teraz tak, jakbyśmy sobie tutaj taką prostą narysowali, tylko mi coś nie wychodzi. O, jest, dobra. I tutaj do tego boku to widzimy, że mamy tutaj kwadrat i to będzie promień. Tak samo tutaj jak poprowadzimy sobie tą długość, to tu też będzie, nazwę to R duże. Albo na razie nie będę nazywał, niech to będzie 2, tutaj też jest 2, no bo to jest ten promień cały czas, a jednocześnie bok kwadratu. A tutaj to BB, to on będzie miał tutaj mały promień i tutaj mały promień, nazwijmy sobie R, R, no nie zmieści mi się. W każdym bądź razie małe r to jest promień tego mniejszego okręgu. I teraz zobaczcie Państwo, że co my wiemy na pewno, że przekątna kwadratu o boku 2 to na pewno jest 2 pierwiastki z 2, bo to jest a pierwiastki z 2. I na pewno wiemy, że suma tych tutaj, tego dużego promienia jednego będzie mniejsza, czyli będzie mniejsza 2, jak sumujemy 2r małe. Dlaczego? No bo tu ma promień 1r i r, cały okrąg. Widać to na rysunku, bo cała przekątna byłaby do narożnika, a tutaj widzimy, że ten promień dużego i dwa promienie małego będą mniej niż przekątna, bo zostaje tutaj taka tyczka, widzicie, że nie do końca, nie dolatuje do narożnika. Dla tych, co nie widzą, przybliżę. O, tutaj widzimy, że nie dolatuje. Dobra. I teraz tak, kochani. Mamy coś takiego. Możemy tutaj podzielić wszystko na 2, czyli 2 pierwiastki 2 na 2 jest pierwiastek 2, a tutaj jak dzielimy wyrażenie na 2, to każdy z wyrazów, czyli 2 na 2 jest 1 plus r. I w ten sposób wystarczy jedynkę przenieść na drugą stronę i wychodzi nam, że promień musi być większy niż pierwiastek z 2, a nie, przepraszam, zły zwrot, wszędzie jest zły zwrot w złą stronę, bo 2 pierwiastki z 2 ma być większe, bo to jest mniejsze, przepraszam, źle napisałem, czyli tu będzie 2 plus 2r, czyli z tego wychodzi, te, jak podzielimy na 2, 1 plus r mniejsze od pierwiastek z 2 i jedynkę przerzucamy, czyli mamy pierwiastek z 2 minus 1, r musi być większe. Uzasadnić, że promień okręgu o środku B jest mniejszy od, no i tutaj właśnie uzasadniliśmy w złą stronę, bo widzimy, że mniejszy jest, a ja w złą stronę zwrot napisałem. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca i zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków. Do zobaczyska.